Artur Jeepek, nie?
Tak. Jestem.
Jestem, Heniu.
Jedziemy. C i A, tak dalej?
Piątka.
Nie będą chcieli nas przycisnąć tutaj na tym C.
Kurwa.
Helka
To mi tego nie robi, to jest bez sensu.
Zespawany jesteś.
Dobra, po cichu.
Nie strzelaj z daleka.
Kurwa.
Widzisz, w kółko będziemy pływać, może nas tak szybko nie zdejmą.
Zdesantował się jeden.
Jest, jest, jest tam. Widzę ją, pierd... Schowała się, nie strzelaj, nie strzelaj.
Nie, Helka nas zdjęła.
Bo mam termo, to widzę, no.
Łódka.
Ja pierdolę. Co nas tak jebie?
Łódka. Palnik mi się zgrzał.
Nie, nie mamy szans. Cały czas
Siedzimy, nie gincie.
Wy nie, łódkę musicie rozpierdalać, T V i burst.
jest sam w lawce.
Albo javelinami nawet.
Jak przejmiemy, dopiero zaczepiamy.
Helka, uważaj, Darek, na dupę nam latuje.
Pięknie. Teraz zaczepiamy lawkę.
Rozpierdalam ją.
Cały czas z lądu bili helkę.
Piechorek?
Fingerami, nie?
Kurwa, no obeszli mnie jak...
Roku.
Dobra, ja czekam na respa.
Stój, stój, stój. Roz... Naj. Rozjebałbym ją, jak ty jeździsz, to...
Alfa spada.
Czego czemu rozjebał?
Artur do mnie?
Nie wiesz, jak ja z karabinku
Łukasz, mogę?
Tak, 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 tak.
napierdalam. Helki to nie problem rozjebać.
Czekam.
No to teraz masz okazję.
No i Łódź mają już i kontrolują B może
No, uciekła.
Wchodzi do was, wchodzi do was.
cały czas.
Zabił mnie.
Kurwa, ja miałem R P G w ręku, no.
Ja do tej łodzi już strzelam teraz z javelinów.
Na mnie szybko, na mnie szybko. Oj, lawka mnie rozjebała. Termowizję ma w lawce normalnie.
Kosmo, Ruki, jeżeli was nie ma was w pojazdach, już dawno powinniście u nas być na Alfie, jak jeszcze żyliśmy.
Ja zginąłem na Alfie, kurwa, właśnie Wyrzysk.
A ja też zginąłem na Alfie.
Nie będą desantować się z tej helki, nie wiecie, na C. Bo tu krążą cały czas.
P T R K, ale Wyrzysk uważaj.
Masz Bożek ten apteczkę.
Znowu jebana leci, zobacz.
No sam nie dam rady tutaj rozjebać tej łódki.
Nie no.
Tylko padła?
No nie padła do, do dwudziestu sześciu
Jest tam.
Kurwa, co jest grane?
ją zjechałem.
B T R K.
Nie wychylajcie się, przejmujemy. Jest plecy.
Jestem, jestem.
Prawa ciebie, Darek.
O ja!
Plecy, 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 ktoś stał koło mnie.
Za dwadzieścia pięć dostała.
Z dwóch stron nas obiegli Wyrzysk, z przodu też dostałem.
Poszła. Gość, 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 Darek. Tutaj na dole, na dole, cofnij się.
Nie gość, tylko gdzie, gdzie?
Tu, od, od jakie barierki są. Tu na moście uciekł, na dół.
Uważaj, T V leci, T V leci.
Kur, kurwa, gdzie on jest? Tu trzeba nam...
Dobra, nieważne, niech se tam siedzi, niech se siedzi.
Może to Pitu. Pitu, widziałeś go?
Kurwa, no nie mogę, no.
Gdzie on jest?
Na moim trupie.
Tak.
Wizjer na moim trupie.
No właśnie.
Zdrowia.
P T R K. Na, jedzie.
Szybko resp, szybko resp, bo ledwo żyje.
Plec!
Nie żyje.
Dobra, na punkcie się respimy.
Na asu. Jest.
Dobra, stoimy tu.
Lewej.
Przejmujemy punkt.
Góra, góra. Zła decyzja, źle tu wjechałem.
Cześć się.
No.
Naprawiam. No kurwa.
Dobrze. I żyjemy sobie. Kurwa.
Artur?
Ja zginąłem.
Dostała R P G.
Na dachu siedzi, na dachu, na dachu, na dachu.
Dobra, ja wejdę na dach.
Zeskoczył.
Skoczył, nie?
No nie, za, nie do zajebania są ci goście po prostu, Nie?
Dostał, dostał, dostał.
A.
B T R K i trochę opierdoliło.
Cycki, cycki.
Jestem, jestem tutaj.
Dobrze.
Gdzie jest pojazd? Tu jest. To mój, kliknąłem na pojazd, się odrodziłem.
Biorę alfę.
Nie biorą, my przejmujemy.
Zabiłem jednego.
Dawaj do tyłu, dobra.
Strzelają z jakichś kurwa rakiet czy czegoś.
Helka, Helka jest cały czas z tyłu.
Yy, gość się desantował. Darek do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Impas jest, impas jest.
Nie, ja,
Podejdźcie!
Pozwoliłem sobie na Polecieć na prawo.
Nie ty. Dostał. Jest, jest w środku, w środku, w środku.
Za- Ale zabierają nam Charlie przez to.
Jednego zabiłem.
B T R K
Mamy
Jeszcze jeden.
dostała.
A, biorą mnie Charlie.
Dos, dostał.
Alfę, sorry.
Rozjebani.
Bo było równy stan.
Kurwa, nie trafiłem. Objeżdża mnie.
Artur, musisz wrócić, bo nam zabierają.
Mm. Przejmuję brawo, to może wezmę brawo i wrócę.
B T R K, y, tędy Darek jedź i wyjedź tamtędy. Prosto ulicą jedź normalnie, w dupsko ją załadujemy.
B T R K dwa R P G dostała.
Dawaj, dawaj. Nie tędy. Nie rób tego samego-
Na respa cofnęła. To mi cicho bądź. Ty nie kierujesz.
Nie wiem, gdzieś w tym budynku są, tylko nie wiem, czy u góry, czy na dole.
Jeden na dachu.
Dostał. A na dachu to... Jest, jest.
Róg,
Tak, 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 trzech na dachu.
Wchodzę schodami.
Idę za tobą.
Mocno uszkodzeni, mocno uszkodzeni.
Dostał.
Jakie mam lagi, ja pierdolę.
Zdjęty. Zdjęci z dachu.
Ja nie mogę grać, ni chuja. Jest dramat.
Ja mam jednego R P G tylko.
A tobie Łukasz?
B T R-a wjeżdża na alfę.
Wiesz co, dwanaście procent mam, ale nie wiem, co tu się dzieje. Jestem na dachu, możesz.
Dobra.
Biorę łódź.
Kurwa, nie dosta... nie mam... Biegnie jeden piechurek.
Zdjęty.
To mi piechura, dobra.
Helka. Ospotowana.
Będą C atakować. No.
Jeden desant będzie od wody szedł na Alfę.
Uszkodzone, uszkodzona helka. Ją.
Nie, ich jest trzech.
Dobrze, mądrze to trzymać. Biorą Charlie, biorą Charlie.
Dobra, wracam, wracam.
Darek.
Dobra, jedziemy na C.
Respię się na C.
Jedzie lawka.
Nie widzę.
Uspotowałem. Dobra, Charlie, priorytet. Lawkę chuj zostaw.
Jedziemy.
Dużo ich jest.
Lawka pojechała, my jedziemy z jeepem, jeepem z kosmosem na Charlie.
Charlie, Charlie.
Dobra, mamy pad.
Artur nie idzie. Ale dobra, chuj. W sumie nie biorą.
Jest zaznaczony.
Dostała trafienie, mo powiększenie mobilności.
Dostał. Na górze.
Za daleko nie mam jej.
Na górze, na górze.
Dostała, dwadzieścia sześć.
Tam spierdolił na drugi, na drugi ten.
Artur, czekam na respa.
Zdjęty.
Idę za nim.
Lawkę spawajcie.
Dostał. <laughs> Ale chcę żarty, no. Przepięknie. Jeszcze pitu masz tam?
Pitum, masz tam kogoś, kogoś?
Jest jeszcze jeden, no, uciekł.
Ale nie widzę, nie widać go.
Dostała lawka.
Oni się tam spawają, wiesz?
Ładuj po nim, ładuj po nim.
Z tyłu dwóch, z tyłu dwóch, z tyłu dwóch, bramki.
Tu, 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 tu jedź.
Kurde.
Tu gdzie pitu zginął.
Kurwa. Jeszcze jeden został. Padł.
Dobra, ja dostał, zdjąłem go.
Dobrze. Uratowałem ci kosmos dupsko teraz.
No.
Hela na A.
Dobra, czujemy.
Tam nie można na C jak coś.
A pada.
Jestem na Alfie.
Biorą, biorą mi alfę, pomocy.
Dawaj tą helkę jebaną.
Zabili mnie.
Zaraz ją pizgnę. Czekaj.
Kurwa lawka, no jebany chuj.
Dostałem.
Dobra, ja się przeno przenoszę,
Pitu telewizor.
Na dachu, na dachu.
respię się w lawce. O, się zrespiłem.
O, co?
C cztery z tyłu, chuj.
To wysadził, nie?
No.
A co to za zasady B L N, że C cztery mogą?
Sra w ryj. No mogą, widzisz.
Ale nie trafiłem.
Pitu telewizor cię słychać.
Rzuć mnie, Heniu, na dach.
Mogłabyś to wziąć sobie na słuchawki?
Uważaj, bo on tu jest.
Kurwa.
Łódź rozjebałem. Biorę brawo.
Heniek, wysadź mnie tam. Na A.
Na gdzie?
Na A.
Na dachu.
Kurwa, no i z Javelina dostałem.
Na A?
No. Dobra, lecę już.
Heniu, zniszczyłem im łódź.
Uważajcie, lawka włączyła ochronę, atakujemy.
Ale wysiadłem.
Jeden wysiadł. Spawa ją pewnie.
Kamp, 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 kamp.
Zajebali.
R P G dostała.
Poszła. <laughs> Gość dostał.
Dostał, dostał ten piechur, dostał.
Jeepek.
Kampcie, kampcie na tej alfie, nie wychylajcie się.
Jest jeden, kosmos, uważaj.
Helka.
Tak, tak, tak.
Idzie Hela, uważajcie. Na A.
Idę.
Ciąg.
Leci na nas.
Dostał.
Stój, stój, stój.
Z helki będą skakać.
Pilota.
Gdzie ona kurwa jest?
Naprawiaj to mi.
Dobra.
Dwóch zdjąłem na Alfie.
Kurwa.
Chujów.
Usiadłem i z er pe gie mi przyjebał.
Helka, Helka.
Hela na C poszła.
Dobra, to mi weź lawkę z tego, weź lawkę z respa jest.
Lawka, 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 lawka jest.
Lawka jest. Zaznaczona.
Kurwa, pelotkę wziąłem.
C biorą.
Wysiadaj od razu.
Pierdolę.
Wysiadaj od razu z niej.
Wysiadłem, wysiadłem.
To mi weź lawkę z respa. Aha, ty żyjesz, tak?
Ktoś, ktoś niech się na C zrespi, żeby nie przejęli.
Tak, żyję, żyję, czekam.
Nie przejęli.
Dobra.
Darek, Darek na C, na C. Z...
Ja idę na C.
Ograniczone.
Zielone gówno włączył. Jeep!
Po niej.
Dobra.
Dobra, robię odwrót.
Kurwa, no nie wierzę, no. siedemdziesiąt siedem, cztery serie z M cztery, siedemdziesiąt siedem.
Po niej.
Jest koleś przy moim trupie.
Cicho, cicho.
Gdzie, gdzie jest ta latka?
Na Charlie, na Charlie Darek.
Dostał.
Ten mister Saint?
Wracam, wracam zaraz lawką.
Tak, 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 tak.
Dobra.
O, jest coś dalej.
Jadę na C.
Dobrze. Bra brawo Ruki, brawo Ruki.
Ktoś na C?
O to chodzi.
Dawaj, co bierzemy?
No dawaj, dawaj, ja tutaj obstrzeliwuję, ale ja sam zaraz mnie
To mi ogranicz rozmowę do minimum.
Bo jestem w środku na C.
wypierniczą.
Wszyscy tu muszą być chyba na tym C od nich. Na dachu pewnie są.
No, drugi budynek, drugi budynek.
Nie miałem szans z łodzią, dostałem Javelina, unieruchomiony Łódź.
Są, są, na górze, na górze.
Przejście z jednego do drugiego.
W przejściu, w przejściu, jeden schodzi.
Łódź ma sześćdziesiąt pięć.
Lawka na Alfie.
Dzięki.
Siedzą gdzieś, kurwa. Jest, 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 jest. Na dachu jeden.
Jeszcze dach, sam dach.
Rzuć y, apteczkę kosmos.
Ja się zajmę tym z dachu.
Jest spot na dachu, jest faktycznie.
Dwóch.
No, spot.
Heniu, spróbuj ogarnąć, masz, masz ospotowanych na małym dachu.
Napraw to mi. Kurwa, gdzieś tu jeszcze.
Zeskoczył.
No skąd? Skąd on mnie kurwa zabił?
Cicho, cicho.
Siadaj to mi, siadaj szybko.
Dostał
Jest
Gdzie ty Roki jesteś?
jeden.
koleś gdzieś.
Dostał drugi. Mamy to.
Brawo.
Gdzie mówisz, że jest?
Dosta...
Ruki nie resp nigdzie,
Dobra.
Rzuć apteczkę.
Ruki nie resp nigdzie.
Nie, to, to ja strzeliłem,
Dospawamy, dospawamy.
Teraz możesz u mnie, teraz Ruki do mnie.
jedź.
A pada.
Pomocy na Alfie.
Tak, jeszcze musicie tu wrócić, bo jest ich czterech na Alfie.
Dobra, jedziemy.
Jadę.
Czekaj chwilę, czekaj, czekaj. I tu. Dobra, jedź, dawaj.
Widzę mnie zabił. Jest lawka i piechota na moim trupie.
Dobra. Czekam Artur, czekam Artur na respa.
No ja pierdolę.
Zaznaczyłem.
Jak z lawką? Dużo ma?
Nie wiem, R P G-iem dostałem.
Jest tu.
Pewnie stówę ma.
No co tak wolno jedzie?
Ole mi zajebał, Susmowa.
Dobra, wyszedłem.
Nie wyskoczę, wiesz, z lewej strony.
Na prawej, na prawej.
E, dwóch jest na sodach.
Dobra.
Jeden zdjęty dostałem.
Naprawiam. Wal, Darek.
Dobra, ja na Charlie, bo zabierają.
Ja się przesuwam z tobą.
Coś z tyłu. Siadaj, siadaj, siadaj szybko, siadaj.
Aj!
C, jestem na C.
Przejechałeś mnie. Przejechaj, gość do ciebie. A nie, to hel.
Dobra, lawka pała.
Ładnie.
Siadam już, jestem z tobą.
Dobra, spróbuj naprawić.
No nie, nie wierzę, kurwa, nie wierzę, ty no.
Jest ich tu gdzieś więcej.
Dostała Łódź dwa T V-ki, serię z bursta osiemdziesiąt pięć procent,
Stój, stój, bo mnie nie
A ja ze Sława
kurwa.
przejedź.
dostałem.
I on z działka trzydzieści milimetrów, kurwa, strzela.
Dobra, ej panowie, no kurwa, nie
Wali ktoś.
Ale Roki, po co to?
teraz.
Po,
Sorry.
Wszystkie punkty straciliśmy.
proszę cię, no.
Skąd nas...
Już, kurwa, dobra, sorry.
Je, jedziemy na następne punkty.
Ktoś nas wali. Nie wiem skąd.
Tam gdzie Pitu, Pitu, o tam jest, u ciebie.
Dobra, spróbuj.
Za tira.
Zabiłem ich.
Dobra.
Jeszcze C.
No, R P G.
Z prawej, z prawej, z prawej.
Siadaj, siadaj to mi.
Szukam go. Jest. Dobrze. Ale się skitrał z cwania.
Dobra, wracamy na Charlie.
Jadę do was pojazdem.
Nie.
Czekaj, no może naprawię, co?
Trzymaj się tam Charlie. Dobra, poczekaj. Dobra, na prawej.
Ja pierdolę, sorry.
Spoko.
A mi wlazłeś pod lufę prosto.
Wiem, bo dwóch wiesz, z dołu wchodziło, jeszcze ktoś wchodzi.
Ej, przejmujemy to C.
No.
Na mnie.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Jest okej.
Dobra, jedziemy. Dawaj.
Na mnie się rodzić.
Kurwa, nie stójcie w jednym... Na fladze stójcie, nie obok flagi.
Dobra. Jest coś na A?
Bo już tu...
Dawaj nasz. Na C, na C, na C.
Nie, niech oni przejmą, ktoś musi pilnować A.
Tak?
U góry są, u góry.
Panowie, cztery tikety zostały.
Dacie radę na C?
Tak, na razie coś się tu dzieje.
Nie wiem.
Jeden u góry został, dwóch wybiłem.
Biegnę.
Trzy tikety.
Podnoszą się.
Podnieś do góry, podnieś do góry.
Zdjęci. Jeszcze jeden jest. Brawo.
Dwa.
Zdjęty.
Yy, zasł- zasłaniasz. A.
Jeszcze jeden jest.
Zdjęty.
Dobrze, mamy to.
Mamy to.
Remis.
Pół dół. Wchodzi na górę, Artur, do ciebie, wchodzi na górę po schodach. Tych od budynku.
Dostał.
Koniec.
Mamy to.
Ale taką dużą przewagę my mieli, cholera, i tak szybko poleciało.
No bo był moment, że nam wzięli wszystkie punkty, nie?
Ta łódź jest, kurwa, po prostu, nie?
No ta łódź u nich robiła robotę.
A teraz co, Szanghaj, tak?
Tak.
Tak.
Hainan.
No to...
Mm.
Jak? Hainan.
Fajna.
Szanghaj.
Ha,
Szanghaj, tu miał być Hainan.
Prośba jest do Tomiego i do Rokiego. Mniej gadania, panowie.
no, to mi nie, nie mów niepotrzebne rzeczy. Jedź tam, albo wróć się, albo coś.
Ej, yy, Artur, załatwisz?
Sorry, ja mam nawyk takiego grania jak bo grania, wiesz.
Trzy minuty przerwy załatwisz? Pójdę siura.
Yy, dobra.
Nawet jak się zgodzą, to ja bym na pięć optował, to jeszcze papieroska bym spalił.
Dy, do dupy.
Ki kurwa na negocjator. <laughs>